Siema, siema, witam was już w 40. równym, pięknym 40. odcinku serii Minecraft Hardcore, prawda? Dzisiaj sobie dokończymy bazę w Netherze. Jest to część druga, nazwijmy to część druga. Generalnie już tutaj jedno okrążenie zrobiłem, bo gadałem, ale się nie nagrało. <laughs> Także niestety, bo zły przycisk, nie? Kliknąłem, bo ja pod myszką mam to zbindowane. Jak macie te przyciski z boku, nie? Są dwa przyciski, w sensie ja mam dwa. No to Razera myszka, dwa przyciski ten i dwa na środku i prawy przycisk lewy. No to 6 przycisków, no ja sobie zbindowałem tak. Właśnie, że nagrywanie i wyciszenie. No i kliknąłem wyciszenie zamiast nagrywanie. <laughs> No i niestety taka sytuacja się zdarzyła. Ale tak, właśnie pomysł jest taki, żeby tutaj dać pół płytki, nie? Żeby tu się moby nie spawnowały i tutaj szkło, żebym coś widział. I teraz się zastanawiałem, czy szkło czarne, czy białe. No i doszedłem do wniosku, że zrobię czarne szkło. Jak czarne, no to już wszystko czarne będzie. Co to za jakieś tutaj? Trzeba pomóc piglinom. Albo wszystkich zabijać. No. I tak. Właśnie pomysł jest taki. A, tego gówniaka zabiłem. No trudno. Pomysł jest taki właśnie, żeby to wyłożyć i tutaj jakby takie zrobić, no nie wiem jak to nazwać. Nie kopułę, ale takie półkole, nie? Wiecie o co chodzi, że tak o tak będzie schodził tak, tak o, nie? Wiecie o co chodzi. Tak o, tak będzie. Taki jest pomysł na ten cały śmietnik. No bo generalnie jestem ograniczony, prawda? Zobaczcie sobie. Jestem ograniczony tutaj. Nawet jakbym to skopał, to i tak by to średnio wyglądało wszystko, bo bym musiał... No to wszystko, no przynajmniej, no żeby to normalnie wyglądało, nie? Albo tu, ej, albo tutaj. Do tego by wyrównać, ale nie, to by i tak nic nie dało. No, także taki, nie wiem, takie półkole połączone z zameczkiem, żeby to połączyć i generalnie przesunąć trochę, nie? To też całe będę niszczył, żeby to tak do tego, nie? Żeby to było równo tak trochę, tak zejście w dół, skręt w lewo i prosto. I tutaj to samo by było, nie? Tylko że do Atlantydy bym zrobił tutaj takie prosto i skręt. Tutaj, tutaj, o Jezu, no nie mogę. O, no nie mogę, co jest?
No jeszcze nie. No co jest tam? No, dobra. Ty gnoju wypadł z baru. No. To skopać w ogóle całe. I żeby to było tako prosto i w prawo, nie? I tutaj podlecę. Kurde, no tak mnie denerwuje to. Tutaj też trochę skopać, prosto i w prawo. Żeby to tak było równo, nie? I w każdą stronę będzie przejście, nie? To też będzie fajnie wyglądało. Ale tak, najpierw trzeba w ogóle iść po piasek, przepalić piasek. Trzeba iść po barwnik. Nie wiem, skąd ja ten barwnik wezmę. Bo ja mam chyba tylko 7 albo 8 staków tego torbiela z atramentem. Więc będę musiał wyruszyć w podróż po barwnik. Także czeka mnie długi odcinek. Ale to dobrze, to dobrze. Bo następny odcinek to będzie World Tour. Dlatego trzeba się streszczać, żeby wszystko, w sensie, żeby to zrobić, nie? Bo to będzie następny odcinek 2000 dni Minecraft World Tour. I wszystko sobie pochodzimy, przejdziemy. Tabliczkę postawimy. Jezu, ta tabliczka to jest, no nie wiem, bardziej warta niż stak diaksów, nie? Bloków diaksów. Dobra, bo ja się rozgadałem znowu i będzie znowu odcinek 40-minutowy. Lecimy po to szkło. Ale mapa. Biorę te itemy. A, bo zboże też wezmę. A co? Tutaj chyba coś jeszcze jest, nie? O kurde. Nieznana mapa. A, do tego samego. No trudno. A tutaj? Mapa. O, do tego samego. Ale węgla i tego. A te skrzynki to... Brać czy nie? Nie, chyba nie. Idziemy po skarb. O.
Ale itemy. To sobie można wyrzucić, to też. A reszta to taki syf w sumie, co? To też. No ten jeden diament. Nie no, to serce oceanu jedynie. Takie fajne, nie? A reszta to syf. Dobra, z mojej strony zostało zrobione dwa EQ zagranie. Bo ja włożyłem szkło i chciałem na nie czekać, nie? Tutaj powkładałem szkło, w sensie ten piasek, żeby się przepalało. A ja zapomniałem, że ja tu skupywałem szkło i cegły, bo tu mam cegły, tu mam szkło, tu mam ten kwarc, tu mam znaczniki i jasnogłaz, a tu reszta śmieci. I tu też są śmieci. I ja bym czekał. Dobrze, że ja tu polazłem, bo poszedłem sobie po miód. Generalnie, bo ja jak tu jestem, to czasami sobie tu wchodzę i zbieram miód, prawda? Te blok miodu i plaster miodu. Bo może mi się to kiedyś przydać. Ja pierdzielę, dobrze, że ja to zobaczyłem. Bo teraz zaoszczędziłem czas. 8, 9, 10, 1, 2, 12 i 13, tak? Czyli ja nie mam miejsca. A tu też nie będzie. O, tutaj. Dobra, tu coś, aha, to muszę tak. I mam tutaj 6, 8, 4, 3, 3, 5, 6, 7, 8. No. I w końcu się coś to przydało. Bo na przykład cegły, nie wiem po co skupuję, po prostu żeby były. Bo to drogi towar, prawda? Dobra, i teraz czarne szkło. No i możemy przejść do działań. Kurde, a ja bym czekał jak jakiś debil, no nie mogę. A właśnie, dzisiaj będzie trzeba wieżowce wybudować. Dwa dodatkowe. I to w ogóle jeszcze te obramówki im dorobić. Bo nie mają. No ale tak, zajmijmy się szkłem. Postawmy może sobie na początku trzy w górę. I zobaczmy, jak to będzie. No i jest dobrze. Teraz to podnieść o jedną kratkę jeszcze. Tymi, nie półpłytkami, tylko tymi tutaj, no właśnie, wypolerowanymi cegłami. I jeszcze raz szkło postawić, żeby to takie, wiecie, piętrowe było, prawda? Żeby tu więcej miejsca było. Także jest co robić. A w ogóle myślałem teraz sobie, nie? Myślałem nad jednym projekcikiem tutaj, żeby go... O, kurde. Żeby go... No co jest? No nie mogę wlecieć.
Żeby zrealizować jeden projekcik, to tak na szybko, żeby tutaj tą rurę podmienić na właśnie te cegły, żeby to tak ładnie wyglądało, nie? Że prawie wszystkie te są właśnie na czarno. Ale zobaczymy jeszcze, czy mi się będzie chciało. Nie no, chcieć to mi się chce, tylko czy to nie będzie za dużo, nie? Też trzeba wziąć to pod uwagę, żeby to nie było <laughs> nie wszystko na czarno. Powiem tak, troszeczkę za małe. To czegoś mi tu brakuje, prawda? Czegoś takiego jakby to było takie ciasto klapnięte, prawda? Takie małe. Trzeba dodać jeszcze jeden biszkopt do tego ciasta, żeby to większe było, prawda? I generalnie już nawet wiem, jak to zrobić. W sensie wiem, co tutaj w tym zrobić w środku, prawda? Ale no to mówię, jeszcze większe troszeczkę by się przydało, ale to jeszcze szkła potrzebuję. I znowu muszę iść po barwnik, także unlucky. Szkoda, że jakby czarny barwnik dało się skraftować, ale jakby z węgla dało się skraftować czarny barwnik, kurde. Ale to by było, nie? Życie jak w Madrycie. Czarny barwnik z węgla, no to ja bym... A może ja tutaj? Nie, no tutaj. Nie ma. O nie, o kurde, 22. Wiem, gdzie może być czarny barwnik. W sensie, no, wiem, no, tam na pewno będzie. W mojej bazie, w skrzynce z barwnikami. A też podlecę. Dobra, i gdzie teraz ja mam... Ale mało. O kurcze. 6 staków, no. Nie no, w sumie powiem tak, szczerze, wszystko mi się kończy, naprawdę, wszystko mi się kończy. Przewodnia. A muszli brak. Przydałoby, w sensie przydałoby się. To przewodnia to taka średnio na jeża, można powiedzieć. Bo to takie, nie powiedziałbym, że tego trzeba tak w masowej produkcji używać.
Ale bida, straszna bida z nędzą. No naprawdę. Taka bida, że szok. Tu może jakieś szkiełko? Nie. Nie ma, bo tutaj w szkle na pewno nie ma. No właśnie, to tutaj tylko to kolorowe jest. Niestety, to co zostało. Tak, wróćmy się po szkło, zafarbujemy je i możemy lecieć dalej. O kurde. Tak, tutaj coś, co się przepaliło. Mało, ale wezmę i tak. Dobra, tu jest 4 staki. A tam na dole w skrzynce na pewno 4 staki będą. 100%. No. 4. To sobie przerobimy. Skraftujemy sobie kolejne szkiełko. No i do pracy znowu. Srut na fajerwerce. A jeszcze tego gówniaka. A czemu on miecza nie ma? Pokazuj się. Łzy gasta ma, dawaj to. No. Oj, chyba już wiecie, co robię. Chyba tak. O tak. Wiecie, o co chodzi. Tutaj już zacząłem robić takie murek, żeby nie wypaść. Ale chyba to jeszcze zwiększę jedną kratkę, bo tak mało miejsca. Tutaj normalnie będzie pusto. Taki, wiecie, o co chodzi. Tutaj taki będzie ten most, a tutaj pusto będzie, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale to siądzie, ja mówię wam. No taka baza, luksus. I w ogóle tutaj nie będzie tego. Nie będzie no, podłogi, tylko na górze. Jeszcze jedno dorobię, żeby to wyższe było. Ja cię kręcę. Przecież to baza na full wypasie, no. No nie wiem, no. Jak to będzie baza 10 na 10. A, 10 na 11 na 10. I w ogóle będzie git. Tylko trzeba to zrobić, nie? A najgorsze jest to, że patrzyłem i nie mam już więcej tych cegieł, więc muszę lecieć kopać, a mi się nie chce tego kopać, ale no niestety. Trzeba, żeby mieć fajną bazę. Jeszcze tych sobie za karę pozamykam gówniaków. Name tagami ich nazwy i będę się nad nimi znęcał. O, ale świń. Widzicie? To się nazywa dobrobyt, nie? O kurde! Nie, nie, i to ich tu się za dużo spawnuje. To chyba płytkami będę musiał wyłożyć, no bo patrzcie, no co to jest? O, ale biegną. Ale chciwe, żeby mnie zabić, a ja sobie odlecę i nara. No, także trzeba robić dalej. Ale fajnie wygląda, no fajnie wygląda, no. W sensie to zwykłe kółko, ale mi się podoba.
Powstały już dwa pięterka, tak? Ale tutaj jeszcze jest problem, bo jest klocek postawiony, prawda? A ja nie chcę, żeby się moby spawnowały i zobaczyłem sobie, jakie można skraftować półpłytki czarne. I teraz sobie pójdziemy skraftować. To było tak, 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 tak. To trzeba takie coś, tak i tak. I wychodzi półpłytka. Crafting. Bardzo drogi tej płytki, naprawdę, bardzo drogi. 4 staki, kurczę, bloków, na to staje takie coś. Przecież to jest scam. No i teraz sobie wyłożę to i tam w niektórych... A właśnie, pochodnie jeszcze. Pójdę jeszcze sobie zrobić niebieskie pochodnie, bo potrzebuję. <laughs> Po prostu potrzebuję, żeby to jakoś oświetlić, nie? I tak tam moby się nie będą spawnować, ale żeby był taki, wiecie, klimacik, można powiedzieć. O, albo te lampy. No to lampy niech będą. Jak już są lampy, to będą lampy. I teraz to wszystko wyłożyć i można budować most do tego portalu. O, widzicie, spawnuje się. Na tym klocku się spawnuje właśnie. A jak będzie płytka, to się nie będzie spawnował. Już to dobrze wygląda, a będzie jeszcze lepiej wyglądać. I teraz tak. Pomysł jest taki, bo widzicie, tu są te cztery takie półkola. I będzie tak, ten zielony las, czerwony las, ten Soul Sand Valley i będzie ten taki, co magmy skaczą. Nie pamiętam, jak to się nazywa. I tak, jeżeli będzie takie coś, że tu będą się moby spawnować, najpierw spróbuję wszystko zalepić krzakami, w sensie tymi z biomów, nie? Tymi krzakami, co tam widzicie. Tutaj sobie dam. A jeżeli to nie zadziała, to zainstaluję sobie tekstur packa, który to invisibility coś tam te będzie, nie? Niewidzialne będą nitki. I sobie wszystko nitkami o ten, wszędzie nitki położę. No bo ja chcę, żeby to ładnie wyglądało, ale też chcę, żeby tu się moby nie spawnowały, tak? Bo kurczę, jak tu się świnia zespawnuje, to ja mi się nie chce z nią bić cały czas. Także tak. W ogóle poszedłem sobie tam, przelatywałem przez ten, przez tą fortecę, co tam jest, nie? Walnąłem jednego szkieleta i o, tu o. Sobie walnąłem i od razu czaszka mi poleciała. Także fajnie. No tutaj. Dobra, dzięki. Polecam tak zmieniać miecz, bo wtedy właśnie o działa grabież. O, widzicie, się spawnuje, a tutaj jak się zespawnuje, to mnie to nie obchodzi, nie? Gorzej jak tutaj się zespawnuje.
Także no, ja teraz zabieram się znowu za kopanie klocków i zobaczymy, jak to wyjdzie. I sobie tutaj oczywiście będę wchodził, wychodził przez ten portal, zobaczymy, czy się będzie spawnować coś. Cała ta podłoga jest wyłożona tymi... O, <laughs> haha, jednak nie cała. No dobra. O, i gitara. Teraz może jest całe wyłożone tymi krzaczkami i zobaczymy, czy będą się tu moby spawnować. No jak będą, no to niestety będzie to gorzej wyglądało. W ogóle tutaj drzewo wyrosło i patrzcie, <laughs> wrosło w skrzynkę. I tak to obmurowało tą skrzynkę, nie? A to kiedyś chyba może tak nie było, a może było, że jak drzewo wyrastało, to niszczyło rzeczy. A teraz tak wiecie, nie niszczy? Nie wiem. No a po drugiej stronie będzie to czerwone, nie? Już sobie wziąłem jeden ten czerwony klocek. Zrobimy to. No i robimy te dwa jeszcze kolejne. Dobrze to wygląda, dobrze fest. Tylko no niestety, no. Spawnują się tu moby. Szkoda. O, widzicie? No albo nie wiem. Albo po prostu się przyzwyczai do tego, że tu moby są, albo naprawdę poszukam jakichś tych, nie, teksturpaków i to wszystko nitkami zastawię, bo no chciałbym, żeby tu moby się nie spawnowały. A światło, niestety światło nic nie daje, bo nawet jak to będzie jasno, to i tak się będą spawnować, tak czy siak. Także, no niestety. I teraz ostatecznym krokiem do bycia szczęśliwym jest doprowadzenie tych rur, nie? Tutaj wszędzie. Tej do tego, tej do tego, tam tej do tego, tutaj, żeby to wszystko było w każdą stronę, żeby była rura. No i generalnie to jest już ostatnia rzecz z tego miejsca. Także dobrze, bardzo się cieszę, bo następnym projektem będzie to miasto do zrobienia. I tam za 1000 dni, do kolejne za 1065 dni umieścimy tabliczkę 3000 dni. A jakże? Chyba że zapomnę, to jednak nie. A może, no nie, zobaczymy. Dobra, robimy to, żeby odcinek znowu nie trwał milion godzin. Tak, rury zostały poprowadzone, ładnie, pięknie. Tutaj też ładnie, pięknie zostało naprawione. Jak widzicie, level sobie troszeczkę wbiłem levela w farmie pigmenów, bo chciałbym 400 level bić do końca właśnie tych 2000 dni.
Ale jeszcze będzie, a tutaj pokażę, nie, że jest. Będzie jeszcze jeden odcinek, bo w sumie teraz nie chciałbym już stracić czasu. No i tutaj też, nie, prawda? Normalnie jest. Nie chciałbym tracić czasu na ten odcinek, bo już będzie on miał ponad 20 minut, także jeszcze jeden odcinek nagramy. Po pierwsze z kopania netherite'u. Troszeczkę sobie chciałbym wykopać, tak, no nie wiem w sumie ile. I po drugie tutaj lecę sobie zbudowania tutaj magazynu, ponieważ potrzebuję drugi magazyn na rzeczy z netheru. W sensie w sumie na ten netherrack i na te takie czerwone, nie? Z drzew, te brodawkowe takie. Także tak, jeszcze będzie jeden odcinek, a w tym odcinku już się żegnam. No i mi się wydaje, że to już następny odcinek będzie ostatnim, w sensie wydaje mi się, no już tak będzie, bo wszystko skończymy. Będzie ostatnim odcinkiem, w którym budujemy sobie w Netherze, także siemano, no i widzimy się w następnym odcinku zbudowania tutaj magazynu w Bastionie.